Witajcie kochani, dziś będziemy siać szpinak. Szpinak zwykle wysiewam tak po 20 lutego. No w tym roku troszeczkę później, dlatego że no, pogoda jednak nie sprzyjała. Szpinak zimowy olbrzymi, bo o tym mówię, ma wielkie liście. Nie wiem, czy od każdego producenta, w każdym razie ten, który ja kupuję, ma wielkie liście, kruchutkie, smaczne i ja stosuję go do kanapek, do zupy, do sałatki, do wszystkiego, do czego można tylko go zastosować. Jest bardzo smaczny i co ważne, jeszcze nie ma sałatki, a już jest szpinak. Poza tym ten szpinak nie przemarznie. Jest zimowy, dlatego że można go siać późną jesienią i tuż przed przymrozkami, żeby nie zdążył skiełkować. Ja w tym roku nie wysiałam go jesienią, dlatego że no, praktycznie nie było zimy. Nie było takich przymrozków i obawiałam się, że po prostu mi wzejdzie w środku zimy i wtedy no nie wiedziałam, jak będzie się miał. Czy zdąży po prostu wypuścić listki, czy umarznie, czy co mu się wydarzy. Dlatego wysiewam przeważnie zawsze taki szpinak wysiewam po 20 lutego, gdzieś tak po 15-20 lutego, jak nie ma śniegu. Natomiast jak jest śnieg, to zaraz jak tylko śnieg stopnieje na grządce, tak żebym mogła po prostu tą grządkę uprawić pod ten szpinak. No może nie jest lekko uprawiać grządkę, bo wiadomo, jest mokro, ziemia jest mokra i tak dalej, ale szpinak nie jest aż tak wymagający, żeby mu trzeba było jakichś ekstra warunków. Także zapraszam na przygodę wysiewu szpinaku. A na końcu filmu pokażę, jak próbuję ukorzeniać róże obcinane teraz, przycinane teraz oraz jak pierwszy raz wysiałam por i seler. Zapraszam. Żeby wysiać szpinak, potrzebne jest odpowiednie narzędzie i trzeba ten kawałeczek skopać. Tu nie było skopane, ponieważ Rósł seler naciowy i nie było napisane, że to jest roślina wieloletnia, ale jeden krzaczek przetrwał, resztę zaczyna ginąć dopiero teraz. Więc ten krzaczek zostawię, dwa, w sumie trzy zostawię, a tutaj sobie spulchnię ziemię pod mój szpinak. Grządeczka skopana, zrównana grabkami. Tu zostało 4 sadzonki, 5 sadzonek selera z zeszłego roku. No jeszcze żyje, więc zostawię, zobaczę, co z tego będzie. I teraz przy pomocy takiego oto urządzenia zrobię sobie rowki, jak zwykle pewnie krzywe. <laughs> I wysieję mój ulubiony szpinak. Szpinak wysiany. Dosiałam nawet jeszcze rządeczek cebuli siedmiolatki. I ponieważ mam pamięć dobrą, niezawodną, tylko krótką, powtykam sobie patyczki, żeby zaznaczyć rządki, gdzie siałam te warzywa. A później muszę to jakoś jeszcze odgrodzić przed moim stadem psów. A więc do dzieła. Czyli powtykam patyczki, tak powiedzmy 3-4 w rządek i dopiero zasypię te moje wysiewy.
I tak właśnie wygląda ten mój zabezpieczony przed sforą psów i wysiany, zabezpieczona i wysiana grządka ze szpinakiem i z cebulką siedmiolatką. Czyli mamy wiosnę.
Tą różę przycięłam 20 bodajże 7 lutego, ponieważ no nie przycinałam jej wcześniej, miała jeszcze liście, w ogóle nie zrzuciła liści na zimę. I patyczki, które pozostały, te gałązki, włożyłam do doniczki i zobaczycie Państwo, jak ładnie te gałązki w tej chwili wyglądają. Tą różę też będę chciała przyciąć, ponieważ ma już takie dosyć spore te pączki i obawiam się, że jeżeli zakwitnie, to mi przemarznie po prostu. A skrócę ją, żeby się bardziej rozkrzewiła
A pozostałe te gałązki wetknę do doniczki w domu i przykryję. I być może mi się uda ukorzenić. Udało mi się ukorzenić takie róże w sierpniu. Zaraz pokażę, jak wyglądają.
To jest różyczka ukorzeniona w sierpniu. Nie wiem, czy widać, ma pączki i żyje. Takich różyczek mam już kilka.
A tak ukorzeniam moje różyczki bez żadnej chemii, bez niczego. Po prostu uda się, to się uda, nie to nie. To jest takie moje doświadczenie. Więc pod takim specjalistycznym kloszem mam tutaj właśnie te powkładane gałązki i jak widać już pięknie puszczają listki. Dlatego pod kloszem, że róża musi mieć, żeby wypuścić korzenie, musi mieć odpowiednią wilgotność. A ten klosz zapewnia wilgotność i oddychanie, bo ma tutaj otwór. W taki sam sposób ukorzeniałam róże jesienią, bodajże w sierpniu. Tutaj natomiast pod tym szkłem mam por i seler, który siałam po raz pierwszy w życiu. Zwykle sadzonki pora i selera kupowałam na bazarku. Natomiast tym razem postanowiłam sama spróbować wyhodować sobie takie rośliny, takie warzywa. Wysiałam je 5 dni temu, zaczynają się pojawiać, no ale jeszcze nie ma się czym za bardzo chwalić. Zapraszam do subskrypcji, polubienia. W następnych filmikach pokażę, czy udało mi się uzyskać ten por i seler z własnej tutaj szklarenki i jak mają się różyczki. Będziemy też siać pomidory.